Ja, burmistrz Zielonej Cebulki, mam rozwiązanie na wszystkie nasze problemy. Mianowicie, kasujemy autostradę. Zrobimy autostradę dookoła. Po prostu. I tak będzie właśnie co warstwę. To traktuję jako jedną warstwę. Gdzie właśnie będzie autostrada plus zjazdy z niej i zjazdy do ulic tych promiennych, które w sumie może tak jakoś nazwę. <laughs> Tylko je przerobię wszystkie na ulice sześciopasmowe. Z drzewkami oczywiście. I to powinno udrożnić w bardzo świetny sposób i też załatwić ten problem, że tutaj jest tak brzydko i światła. Nie, świateł nie ma. No tak, już wcześniej to widziałem. Tak, sześciopasmowe trzeba zrobić. O, mamy duże miasteczko. No, to jest sygnał, że musimy to wreszcie zrobić. Nowe obszary możemy nabyć i świetnie, muszę nabyć dwa. Z lewa i prawa. Przepisy podatkowe? Okej, inne dla każdej dzielnicy? Nieźle. Metro! O, ja zrobię więcej niż jedną linię. Oj tak. A druga nie będzie powstawała 50 lat. Nacisk na edukację, nowe przepisy, podwyżka podatków w rejonach mieszkalnych o dużym coś tam. Nie. O! Rejon mieszkalny o dużym zagęszczeniu. I handlowo o dużym zagęszczeniu. Centra handlowe i supermarkety. Tak? Idealnie spełniają potrzeby tych, którzy żyją w rejonach mieszkalnych o dużym zagęszczeniu. Tak, przyciągają głównie młodych dorosłych. Okej. No tak, trzeba zarobić na swoje i potem się wynieść z wielkiego miasta. Skąd ja to znam? Rejon biurowy. Tak, zapewnia wykształconym mieszkańcom miejsca pracy. Zadbaj o stworzenie w mieście uniwersytetu, który też jest do zbudowania już teraz. Uniwersytet Zielono-Cebulański. Oj tak. <laughs> Stacja metra? Gittens? Spalarnia. A może zamiast zbierać śmieci lepiej je spalić i przemienić w energię elektryczną za pomocą turbin parowych? Spalarnia spala śmieci, aby wytworzyć prąd dla miasta. Dobrze. Będzie spalarnia. Burmistrz pracował bez wytchnienia, a teraz władze regionalne uchwaliły ustawę umożliwiającą rozrost terytorialny miasta.
No. No to kupujemy. Jeden tu. Kupuję. 5600. Mam 205 tysięcy. Granice zostały poszerzone po raz drugi. Już więcej nie możemy. Ale to nam wystarczy, żeby zrobić tą obwodnicę. Prawdziwą obwodnicę. <laughs> Litera T teraz jest. Spłaszczona, ale jest. No to wygląda co najmniej źle. Szczególnie z tym moim dziwnym wypryskiem tutaj. O, tak lepiej. Niedługo będzie jeszcze lepiej, ponieważ to się złączy i Cebulopizza będzie miała prawie 2 razy większe terytorium. Nice. W sumie to powinno należeć do Cebulopizzy. No ale cóż, jesteśmy rozdzieleni. Ale też połączeni trzema mostami. Dobra. <laughs> Więc nie robimy rewolucji od razu. Zróbmy na razie powoli te drogi sześciopasmowe, promienne. To nie muszę od razu ich prowadzić tutaj, bo tutaj na razie jest bez sens. Chociaż mogę tak zrobić od razu. Więc tam, gdzie jest największy problem, czyli tu. Jaki problem jest obecnie? Całkiem, całkiem. Tutaj niby też większe, ale oni praktycznie nie zwalniają. W ogóle fizyka powinna się nimi zainteresować. Z tego co widzę. Nie zwalniają i nie wypadają. Wow. Nie, no ten zwolnił chyba. Tak, zwalniają. Okej, czyli to jednak powoduje pewien przyrost. Tak. Dobra. Ja tutaj właśnie muszę zrobić najpierw... Wyburzyć to? Nie wiem. Muszę zrobić te promienne drogi. Potem... Zastanowimy się, co potem. Tak, sześciopasmowa droga z drzewami. Znowu odpady. Tutaj. 3 narzekania. To mało. Ale jeden ćwierk. Dobra. Trzeba w takim razie poprzestawiać wszystko. To ja zapauzuję lepiej. I tak. To przestawię.
Wow, tak też można? Park na jakiejś dziwnej konstrukcji? <laughs> Nie, nie można zbudować na wodzie. <laughs> To by było niezłe. Więc tak, najpierw przyniosę po prostu gdzieś tutaj. O, przy drodze musi być. Ale nie przy takiej. Niech tu na razie stoi. Policja. Dobra. Przestawiam od razu tutaj na razie. To takie miejsce tymczasowe. Remiza. Też. Jest przy drodze. Jest opróżniany. O nie, to chwilę potrwa. Opróżniany cmentarz, no tak, to też. Przykro mi. Prądu brak. Dobra, z tym sobie poradzimy bez problemu. Taka sytuacja dosyć kryzysowa teraz jest. No i git. Wiele problemów. Brak prądu. Opróżniany. Dobra. Opróżniany. To ja teraz mogę zrobić coś takiego. Tutaj na razie tego jeszcze nie. To mogę skasować? Lepiej nie. Zaraz pokasuję trochę więcej. Awansują. Tutaj wody nie ma. No, pewnie tak. Dawajcie szybciej, opróżniajcie. Pochowanie 25. Tutaj 77% pojemności. Ile wam to zajmie? Cały czas 25. Chyba długo. To może ja lepiej przestawię na razie jeszcze tutaj tą remizę. Zaraz coś nam spłonie. I szkołę średnią, która w sumie ma zasięg wystarczający. No dobra, to nie ruszam jej na razie. No i okej. Co z tym prądem? Jest, funkcjonuje normalnie. Tu jest 25 nadal, 77% pojemności? Co to ma znaczyć?
To jest dwukierunkowa droga, prawda? Ty. Śmieci, śmieci, śmieci! Wiem. No niestety. Zbuduję się jakąś drogę. Tak. Drugą tak. To miejsce jest już zajęte po prostu. Co za wspaniałe miasto. <laughs> Śmieci nie ma gdzie wywozić. Co z tymi śmieciami? 77%. To już zero. Jest. Opróżnianie zostało zakończone. Dobra. A tu? Huh. Aha, czyli to po prostu nie topnieje powoli, tylko natychmiast staje się zerem. No dobra. Przemieszczam na razie gdzieś tu. Tu, tu, tu. Tymczasową drogę zrobię. Dłuższą. To co, tutaj dwa promienie będą wtedy? Bardziej widziałbym taki. Ej, no, zróbmy to już lepiej od razu. Taki promień prowadzący mniej więcej na ten most. Czyli taki. Oki. Będzie lepiej. <laughs> Tak, osiągnęliśmy już taki poziom, że trzeba zrobić pewne porządki. No i git. Dalej, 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 dalej. Tutaj coś specjalnego? Nie. Po prostu zbuldożeruje się, zrobi się drogę i tyle. Rezydencja na dole. Wow, mają basenik, to fajne. Nice. 76%? <laughs> O, nie gadajcie mi. O. Te. Aha, czyli to straciło sens? Bo tak. A jednak nie. <laughs> Szybko się zbulwersowali. 76. Dobra, burzmy tutaj. W takim razie prowadzące tu mniej więcej, ale przy brzegu niestety musi być. No cóż. Sześciopasmowa droga. Moment, ja sobie zrobię testowo skrzyżowanie na takiej, zobaczymy, jak to wygląda.
Dobrze, bardzo dobrze. A jak zwykła droga obok? <laughs> Co to za dziwna droga, która powstała u nas na przedmieściach? A, to burmistrz sobie testuje, czy będzie mu się dobrze oglądało takie drogi, czy będzie dobry przepływ. Spokojnie, wszystko w porządku, wszystko jest pod kontrolą. Prawie. A jeszcze zjazd z takiej drogi. Właśnie. I teraz to autostrada z ekranem akustycznym. Nice, to takie trzeba będzie zrobić od razu. Tak. Autostrada z ekranem. Z ekranem. Właśnie, a muszę zobaczyć... <laughs> Okej, to będzie dobry test. Chcę zobaczyć, jak zrobić zjazdy potem. Więc ja chcę od razu mieć na podwyższeniu. Na jak wysokim podwyższeniu. Jeden wystarczy? Wow, wystarczy jeden. Naprawdę? Naprawdę. Oho. Wygląda to naprawdę dobrze. <laughs> Ta nuta zaskoczenia w moim głosie... No, nie była zamierzona. Okej. Da się, zbyt strome zbocze, zbyt strome, to miejsce zajęte. Wow. Takie coś się da zrobić. Czyli krótki dystans. Jeszcze tutaj coś takiego. Zobaczmy. Jeszcze krótszy dystans. Buldożerujemy. Okej. A, najłatwiej chyba będzie zobaczyć to w taki sposób. Na sam dół. Czyli bardzo blisko. Coś jak jedna warstewka. No. Zrobi się takich wiele, tylko... A co się stanie, jak zrobię autostradę z ekranem akustycznym obok? <laughs> To wygląda nawet ciekawie. Aczkolwiek... Na start możemy tak zrobić. Wydaje mi się, że to będzie i tak sprawiało problem. Możemy przetestować. Czemu nie? Możemy zrobić zjazd. Skoro ludzie, żeby zjechać do nas, do Cebulopizzy, muszą jechać tędy, jeśli jadą w tą stronę, to ja zrobię zjazd po prostu taki. I sześciopasmową. To bez drzewek i bez dekoracji, proszę.
Aha, czyli tu się da. Pięknie. To jakoś tak. No i zobaczmy, czy to będzie generowało problem. Na razie nie. Aczkolwiek zaciemnia się już. Oni zjeżdżają, bo tutaj pasma do zjeżdżania są pewnie. Tak. Dwa zjeżdżające, dwa jadące w przód. To jest problem. Dobra. A co się stanie, jak zamiast tego ja do takiej drogi zrobię zjazd, albo nawet trzy. Taki zjazd, taki zjazd. Tylko nie w tą stronę. Właśnie, właśnie, właśnie. A w sumie? No dobra, to ma jakiś sens, ale ja chcę przetestować teraz w tą stronę. Tak, żeby trzy wjazdy były. <laughs> To tak naprawdę jednokierunkowa jest. Chcę zobaczyć, czy oni będą naprawdę używali tych trzech wjazdów, czy wszyscy będą zjeżdżali na pierwszym. Tutaj też jest. Tak. Też zrobiło się, że... A, tylko jeden zjeżdżający jest. Okej. Wszyscy zjeżdżają na pierwszym. Ta. Na pierwszym zjeżdżają. Ale chyba mniejszy problem jest niż wcześniej. Czy ja wiem? Podobny. Dwa zjeżdżające. Do miasta będzie jechało sporo ludzi, ale... To najwyżej się przerobi. Tak. Na początku zrobię autostradę normalnie na zwykłym poziomie, bez zwiększania wysokości. A po co ja tutaj robiłem tą droższą? <laughs> Z drzewkami to ja nie wiem. No dobra. Ej, to nawet ma jakiś sens na razie, póki to jest opróżniane. 75% pojemności? What? Nie, dobra, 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 dobra. Nie wyrzucajcie śmieci stąd. Tylko zrobię po prostu tą drogę jakoś tak.
W sumie. Dobra, zrobię na razie, żeby opróżniany był. To chwilę zajmie, ale chcę zobaczyć, jak będzie z tą drogą. Chcę zrobić coś takiego stąd, to pewnie tak jakoś. No, słabo. Bardziej bym tak chciał. To zróbmy tak. Po prostu. To będzie od razu przy drodze. O tak. Aha. Jakieś, nie wiem, 30 stopni tutaj? Tak. No, z 25. Dobra. Bo tutaj potem też będzie droga. Buldożerowania nastał czas. Nastał czas. Więc zaznaczę sobie miejsce, do którego prowadzimy. I... Nie da się. To już zbuldożeruję. Tyle. Tak, więc pierwsza droga tutaj. Dlaczego nikt nie wywozi śmieci? Nie. Łe. Posterunek policji przenieś. Na razie tu. No i tak. Po trochu. Stąd. Prosto, proszę. Stąd tu. Tu. Aha. Tak. Pięknie. <laughs> Powoli dalej. No cóż. Szkoła podstawowa musi zostać przeniesiona na razie gdzieś tu? Ta. Co dalej? Rezydencja Mokotów. Bojków. Jakieś specjalne budynki? Chyba już tutaj nie ma. Klinika jest, ale to dalej. Przenieśmy na razie tu. Mhm. No i chyba tyle. Sklepy. Dobra. Buldożera nastał czas. I tak. <laughs> Aha. Aj. A jak zrobię... Nie, nie da się byle jak. Dobra. To jest teraz na prosto. Mam nadzieję. Chyba tak. Tak. Jaka piękna droga. <laughs> O. Jedziemy dalej. Po prostu zróbmy ją do samego końca. Potem będziemy robili dalej wszystkie te drogi, żeby dołączenia były. Coś w ten deseń będzie. Ta. Pięknie. I dalej tutaj. Dobra. Co prawda, niezbyt zdrowo wyglądają te drzewka. I w ogóle ja bym nasadził je gęściej. No, ale dobra. Też będą chroniły przed tym, żeby nie było zbyt dużego natężenia hałasu. A właśnie, ja muszę to utrzymywać. No niewiele, ale nie będę robił zbyt długich ulic, kiedy nie potrzebuję. To tutaj też z drzewkami. Wygięte muszą być, tak. Zbyt mała odległość. Czemu mam to buldożerować? Nie chcę. O. Tak lepiej. Pięknie. Co prawda trochę to... No. Dobra, źle nie jest. Aha. <laughs> Krzywo tu? Czemu tu krzywo? Nie może być krzywo. Tak, ewidentnie. Powinienem już pewnie klepnąć z drzewkami wszędzie od razu. No ale tak wymuszają na mnie, żebym zrobił krzywo. Nie przyciągaj.
Dobra. No cóż, nie mogę zrobić jak chcę. To będzie jak się da. To sprzedane. Trzeba znowu strefę zrobić, ale chyba ja zrobię bez drzew. Bo węższe drogi są. No tak, nie mogę sobie zostawiać teraz samochodów. Dobra. Jest mniej więcej jak było. Trzeba będzie zaraz to zagospodarować. No, jeszcze tutaj dołączyć. No, poszywać to wszystko. Wyrzucić to. Wysypisko, budynek opróżniony 74% pojemności. Zrobię jakiś drugi tutaj zaraz. I trzeba będzie robić dalej. To już pójdzie z górki. Ta. Będę wiedział, jak to robić. Cmentarz. Ta, zaraz zrobi się tam. I potem trzeba będzie przejść do robienia obwodnicy. <laughs> Ta.